No śmiało, kum.
A załasem przywitać C.
Szybcikiem! Lekko piórkość! Rachu ciachuncja! Kum, marchewki naprawdę latają! No śmiało, kum.
A załasem przywitać C.
Kum, powiedz cześć, Lulu!
C, U, U.
Zgodnie z twoją nauką, Lulu. Są szybkie i świetnie koją burki w brzuszku. To coś? Nie mam pojęcia.
Chyba Aches.
Lulu! Gdzie ona jest?
Zatrzymaj się.
Dobrze.
Dobrze.
Znowu to samo. Trevor!
Trevor!
Pobudko! Pobudko! Próbowałam.
No tak.
Czy to pora na przygodę?
Proszę nie!
Lu, zobacz, co zrobiłam!
Proszę, odmień mnie!
Patrz, Lu, też mam piksa!
C.
Do dzieła, duży!
Bałagan! Gawdaniący bałagan!
Patrz, kum, tego nam było trzeba!
Bałagana?
Dalej, kum! Wziu! Tędy!
Ała!
Lubisz magię? Lubisz żaby, co? Witajcie! Kum, uciekaj, moja magia! <clears throat> Ruszajmy!
Boli łochę!
Udało się, kum!
Do domu!
Kum, marchewki naprawdę latają!
No już dobrze!
Lulu! Gdzie ona jest?
Zatrzymaj się!